Czy luksus może być alternatywą dla inwestycji w złoto? A jeśli tak, to gdzie leżą te inwestycyjne okazje? Rozmawiamy dzisiaj w programie Prosto z Parkietu. Witam Państwa Aleksandra Ptak-Iglewska. A naszym gościem jest dzisiaj pan Tomasz Wiśniewski, partner w dziale Deal Advisory, szef zespołu wycen w KPMG w Polsce i w Europie Środkowo-Wschodniej. Dzień dobry panu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Rozmawiamy dzisiaj o takim miłym temacie, prawie niezbliżonym do geopolityki jak luksus, po prostu dobra luksusowe. I okazuje się, że Polska niespodziewanie stała się świetnym rynkiem dla dóbr luksusowych. Według Państwa raportu w ubiegłym roku wartość rynek dóbr luksusowych w Polsce wzrósł o 1/4. Nie wiedziałam, że żyjemy w tak bogatym kraju. Czy jak to jest w ogóle możliwe?
To prawda, tak. Jeżeli porównamy sobie to, co się działo w Polsce, a to, co się działo szeroko na świecie, to faktycznie imponujący wzrost w Polsce, 20 kilka procent, gdzie globalny rynek urósł tylko o 4%. Ale myślę, że da się to wytłumaczyć w ten sposób, że startujemy z dosyć niskiej bazy. Jeżeli porównamy sobie PKB w Polsce i w PKB światowe na osobę, to mniej więcej polski rynek luksusu też w tej proporcji się znajduje. Jest to około 7 promili rynku światowego. Natomiast widzimy pewien potencjał, bo jak porównamy sobie według Purchasing Power Parity, czyli według parytetu siły nabywczej, to polski PKB to jest mniej więcej 1% globalnego PKB, więc to nam wskazuje, że jakieś 30% polski rynek luksusu jest jeszcze niedoszacowany w stosunku do tego parytetu i widać, że teraz z tego korzystamy.
Mhm.
On był warty w ubiegłym roku 55 miliardów 600 milionów złotych i jest to chyba absolutny rekord w historii polskiej, jak się domyślam.
To prawda, obserwujemy w zasadzie oprócz jakichś drobnych zawirowań okołopandemicznych, to z roku na rok ten rynek luksusu rośnie. Musimy mieć świadomość, że jest to luksus trochę po polsku, my też go tak nazywamy, więc jeżeli go porównamy trochę do struktury luksusu w krajach bardziej dojrzałych w Europie Zachodniej, to w Polsce zdecydowanie dominują samochody, to mniej więcej 2/3 tego rynku. No jest to taka dosyć widoczna oznaka luksusu i Polacy wciąż lubią dobre samochody, samochody premium, samochody luksusowe. Natomiast na drugim miejscu w Polsce widzimy segment hoteli i spa, co jest o tyle ciekawe, że on najbardziej ucierpiał w okresie pandemii i teraz mocno się odbudowuje. To też wskazuje nam na to, że Polacy za luksus uważają nie tylko dobra materialne, ale też odczucia, wrażenia, możliwość spędzania czasu w dobrym otoczeniu.
No i to trochę utrudnia moje następne pytanie, a w zasadzie odpowiedź na moje pytanie, bo chciałabym zapytać, gdzie są te inwestycyjne okazje, ale jeśli zainwestujemy w odczucia, no to trudno je będzie potem zmonetyzować. Więc pierwsze pytanie. Rzeczywiście, według Państwa raportu samochody premium i luksusowe to jest 36 miliardów złotych, wzrost o 35% rok do roku. To chyba branża luksusowych samochodów otwierała szampana co miesiąc w ubiegłym roku.
Ja myślę, że tu jest też efekt tego, że przez pewien czas, szczególnie w okresie pandemii, kiedy były pozrywane łańcuchy dostaw, po prostu na te samochody się długo czekało. Więc myślę, że w roku 2024 mieliśmy do czynienia z sytuacją taką, że te wszystkie dostawy dotarły i zostały te samochody zarejestrowane. Więc tutaj pewien pik. Ja nie spodziewam się, ale mogę się mylić, żeby co roku ten rynek rósł o 30 parę procent. Pamiętajmy, że średnia wartość, średnia cena samochodu też rosła. Mamy coraz więcej różnego rodzaju systemów bezpieczeństwa i to po prostu podraża koszt tych samochodów, więc raz rośnie liczba samochodów, ale też cena jednostkowa samochodu rośnie.
Mhm. No, rynek luksusowy to są, jak już pan wspomniał, samochody, to są również usługi hotelarskie i spa, to są nieruchomości, luksusowa odzież i alkohole i kosmetyki i perfumy. W związku z tym na takiej mapce luksusu, gdzie widzi pan w ogóle, to jest, rozmawiamy w programie dla inwestorów, w związku z tym nie będziemy rozmawiali o spa, <laughs> raczej, <laughs> nie pod względem ich oferty, ale gdzie widzi pan inwestycyjne okazje? Czy jest coś, w co można zainwestować i potem sprzedać to z zyskiem? No bo rozumiem, że doświadczenia w spa w ten sposób nie odzyskamy.
Ale czy na przykład w inwestycje w samochody, albo w kosmetyki, albo w luksusowe alkohole, albo odzież, czy tutaj coś z tego ma inwestycyjny sens?
Na pewno tak. <clears throat> Natomiast może ja bym jeszcze zrobił krok wstecz. Zastanowił się, dlaczego inwestujemy. Tak? Patrząc na portfel, zdywersyfikowany portfel inwestora, on mniej więcej w 20-30% powinien zawierać inwestycje alternatywne, czyli inne niż obligacje, akcje, fundusze, czyli takie rzeczy, które siłą rzeczy są mniej płynne, ale mogą dać ponadprzeciętne zwroty z tej inwestycji. Niektórzy mówią, że złoto powinno być 10-20%, do złota jeszcze dojdziemy, ale patrząc na inne klasy aktywów, typu sztuka, typu samochody, typu biżuteria, zegarki, typu odzież, chociażby torebki, to są wszystkie obszary, gdzie widać ponadprzeciętne zwroty z tych inwestycji, a co więcej, ten luksus też daje nam przyjemność. Bo pewno trudno sobie wyobrazić, żebyśmy jakąś kilogramową sztabkę złota oprawili w ramki i powiesili na ścianie, to jednak obraz zupełnie inaczej wygląda na ścianie niż w magazynie, cieszy nasze oko, a jednocześnie może dawać zwrot z inwestycji.
Ale podał pan bardzo dobre przykłady, bo o ile nikt nie miałby nic przeciwko dostaniu używanej sztabki złota, z obrazem, który miał już kilku właścicieli, też nie mielibyśmy raczej problemów, no to już odzież używana nie cieszy się taką estymą, podobnie jak używane buty albo używane perfumy. Więc gdzie w ogóle jest ten segment? Który segment w ogóle warto brać pod uwagę? Bo jeśli chodzi o odzież, tutaj oczywiście jest jeden wyjątek i są to torebki, gdzie one, czego nie do końca rozumiem, ale nie tracą nawet używane na wartości, więc takim okiem eksperta, który patrzy z zewnątrz i <laughs> powiedzmy nie angażuje się pan tak bardzo w wyższość jednej torebki nad drugą, który z tych rynków, który z tych segmentów jest rzeczywiście warty podejścia inwestycyjnego?
Myślę, że każdy z tych segmentów na swój sposób jest warty uwagi, bo pamiętajmy, że Polacy bardzo praktycznie podchodzą do luksusu i często nie mają takich środków, żeby w butikach high streetowych kupować tą odzież i często kupują właśnie odzież z drugiego obiegu, co też wpisuje się w te trendy cyrkularnej ekonomii, więc mamy,
Jak najbardziej, ale nie odzyskamy za to tych, jeśli wsadzimy gdzieś, nie wiem, powiedzmy w płaszcz 5000 złotych, to nie odzyskamy ich, sprzedając go w Vinted.
to prawda, możemy go kupić nieco taniej i to są ponadczasowe wzory, które po 10-20 latach wciąż będą popularne. Natomiast torebki, wymieniła Pani torebki i to prawda, że kupno torebek, używanie ich, no ostrożne, tak, żeby ich nie zniszczyć, to po latach można je sprzedać z zyskiem. To samo zegarki, szczególnie jeśli mówimy o zegarkach limitowanych edycji. Są przykłady, gdzie kilkunastokrotnie czy kilkudziesięciokrotnie te ceny wzrosły.
W okresie pandemii i wybuchu wojny w Ukrainie inwestorzy rzucili się niemalże na Rolexy czy na inne luksusowe zegarki, żeby w jakiś sposób zabezpieczyć wartość. Wszyscy obawiali się wojny, wszyscy obawiali się inflacji, a no takie zegarki czy chociażby diamenty no są dużą koncentracją luksusu. Diament waży 1 gram, a może kosztować 1 000 000 złotych, więc dosyć łatwo go schować do kieszeni i się z nim przemieszczać. O samochodach wspomnieliśmy. Oczywiście to trudno powiedzieć, że samochody prosto z salonu będą dramatycznie zyskiwać na wartości, natomiast widzimy sytuację, gdzie klasyczne samochody, czy Mercedesy, czy Porsche po 20, 30, 40 latach często są warte 100, 200 tysięcy euro czy dolarów, więc jest to oczywiście ciekawy segment, natomiast musimy pamiętać, że w porównaniu do tradycyjnych inwestycji, czy nawet do złota, jest to segment mało płynny. Czyli to nie jest tak, jeżeli chcemy zainwestować na pół roku, to raczej bym nie rekomendował. Jeżeli chcemy zainwestować w perspektywie 10, 20, 30 lat i w międzyczasie cieszyć się tą inwestycją, używać jej, korzystać z niej, a potem, jeżeli będziemy mieli taką potrzebę, wystawić ją na sprzedaż, to jest zupełnie inne podejście.
Mhm. Wspomniał Pan już o napięciach geopolitycznych i chciałabym ten temat trochę rozwinąć, bo wisi na włosku wojna handlowa między Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską i w ogóle zresztą resztą świata również, bo Chiny również zyskały atencję pana prezydenta Trumpa. Rynek dóbr luksusowych w Rosji był wielki, ale na razie chyba sankcje zabraniają tam sprzedawania luksusowych dóbr. Chciałabym zapytać, wspomniał pan, że ludzie rzucili się na kupno diamentów i zegarków w momencie, kiedy nie wiadomo było, jaki będzie miał efekt ekonomiczny te zawirowania geopolityczne. Jakie państwo widzicie reakcje na rynku dóbr luksusowych w reakcji <clears throat> na geopolitykę? Czy to jest tak, że on rośnie, bo ludzie próbują lokować tam pieniądze w obawie przed inflacją, czy jednak spada?
Sądzić, uważać, że rynek dóbr luksusowych jest nieco odporny na zawirowania geopolityczne, zawirowania makroekonomiczne, chociażby z tego względu, że taka oddana grupa osób, które kupuje dobra luksusowe, no zarówno w kryzysie, jak i w dobrych czasach ma pewien bufor gotówki i może je wydawać. Natomiast widzimy, że zawirowania co do zasady powodują pewną nerwowość na rynku. Wspominała Pani o sankcjach w Rosji, rynek nie taki mały rosyjski.
Czołowe marki musiały zamknąć swoje butiki i nie sprzedają tam, więc oczywiście szukały zbytu w krajach Azji, Bliskiego Wschodu i to się też odbiło na sprzedażach. Widać w 2024 roku, że pierwsza połowa roku szła bardzo dobrze, a potem jak się okazało, że Chiny aż tak nie odbierają tych dóbr luksusowych, bo też pojawiła się tam niepewność, co dalej, no to kursy wielu, wielu spółek dóbr luksusowych się załamały. Tu ja często podaję taki przykład. Dwa wybitne samochody. Aston Martin stracił 10 razy w ostatnich 10 latach, jeśli chodzi o kurs, a Ferrari wzrosło trzykrotnie, więc też trzeba wiedzieć, którą tą akcję wybrać, żeby zarobić, a nie stracić.
Czy Tesla jest uznawana za samochód luksusowy?
Tesla chyba nie jest uznawana za samochód luksusowy, ale jak pani wspomniała, tutaj no jest to marka, która w ostatnich czasach budzi dużo emocji. Natomiast wracając do ceł, tak, bo myślę, że te cła mogą mieć bezpośredni wpływ na szczególnie takie konsumpcyjne dobra luksusowe, jak torebki, jak alkohole. Widziałem szacunki, z których wynika, że wprowadzenie ceł spowoduje, że torebki Chanel czy Hermès zdrożeją w Stanach o 25%, więc to się odbije prawdopodobnie również na popycie na te torebki. Jeżeli pomyślimy sobie o szkockiej whisky, no to spodziewam się, że też wprowadzenie ceł na te alkohole, czy nawet czy francuskie wina, czy szampany. No oczywiście w Kalifornii wina musujące prawdopodobnie będzie można dalej produkować, ale to już nie będą te szampany, które Amerykanie sprowadzają z Europy. Ja myślę, że wojny celne no chyba nie mają zwycięzców. Zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie. Na razie myślę, że rynek dóbr luksusowych przygląda się ze spokojem tej sytuacji.
Mhm. Jesteśmy przy alkoholu, jak w poniedziałek rano to świetny temat. I w Polsce również powtarzają się co jakiś czas propozycje inwestowania albo w produkcję whisky, albo w sprowadzanie whisky ze Szkocji, przy czym rzadko która z tych propozycji gór złota, dorobienia się gór złota kończy się dobrze. Produkcję whisky próbował uruchomić jeden z bardzo znanych polskich byłych posłów, obecnie ekonomistów, niedawno wyszedł z aresztu, między innymi za to. Czy według pana alkohol jest dobrą inwestycją alternatywną? Czy jest to, mówił pan, że one są mało płynne, ale też chciałabym zapytać o obarczenie ryzykiem.
Myślę, że tu mamy kilka kwestii do rozważenia. Pewno zdywersyfikowany portfel może mieć tam 1-2% zainwestowane w alkohole, tak? Bo z tych 20-30% inwestycji alternatywnych kilka procent w alkohol.
Myślę, że inwestycje w alkohol wymagają dużej wiedzy i trzeba się skonsultować z kimś, kto naprawdę się na tym zna, czy ten alkohol, który kupimy, to będzie oryginalny, jak można go potem sprzedać, kiedy go będzie można sprzedać, bo zazwyczaj są to inwestycje niespecjalnie płynne, więc można sobie wyobrazić kupno beczki szkockiej whisky, może bardziej hobbystycznie, licząc na to, że jak będzie dobrze, to sprzedam z zyskiem, a jak nie będzie tak dobrze, to najwyżej wypiję ze smakiem. Natomiast ja bym tutaj nie obstawiał wszystkich pieniędzy na tego typu inwestycje, bo rynek jest praktycznie nieuregulowany i można naciąć się na osoby, które niekoniecznie uczciwie działają, albo nawet jeżeli mają dobre intencje, no to potem rynek może się tak zachować, że wszyscy stracą.
Mówi pan, że rynek jest nieuregulowany, to znaczy jakich regulacji panu by tutaj brakowało?
Nie wiem, czy brakowało, tylko musimy mieć po prostu świadomość tego, że tak jak kupujemy akcje, no to rynek jest w jakiś tam sposób uregulowany. Jeżeli kupujemy złoto, to to złoto można stosunkowo łatwo sprzedać i cena złota jest publicznie dostępna i znana. Natomiast jeżeli mówimy o unikalnych aktywach typu whisky, no to pytanie jest, jak głęboki jest ten rynek, jak te ceny transakcyjne faktycznie odpowiadają płynności rynku, a na ile są to jakieś tam wyjątkowe sytuacje, jak my wejdziemy na ten rynek i będziemy chcieli uzyskać podobną cenę, to okaże się, że nie ma popytu. To już chyba lepiej zainwestować w samochody klasyczne, gdzie myślę, że transparentność rynku jest większa, a też mamy dużą przyjemność sprowadzenia takiego samochodu. Jeszcze myślę, że warto na to zwrócić uwagę jeszcze na aspekt taki makro. Jeżeli w tej chwili czytamy, że pokolenie Z spożywa mniej więcej 10 razy mniej alkoholu niż pokolenie X, pojawia się pytanie, kto potem te luksusowe alkohole będzie kupował i kto będzie je potem pił.
No i to jest rzeczywiście słuszna uwaga. Chciałabym, wspomniał pan, nie daje mi spokoju to, że powiedział pan, że 20% portfela mogłoby być inwestycjami alternatywnymi, czyli w luksus. Z pana punktu widzenia eksperta, który na to patrzy chłodnym, analitycznym okiem, gdzie są te bezpieczne przystanie luksusowe dla złota na przykład? Bo chodzi mi też o łatwość wchodzenia w takie inwestycje. Złoto bardzo łatwo kupić. Nie mówię tutaj o zebraniu tych tysięcy złotych na sztabkę złota, ale jest to proces łatwy do przeprowadzenia. Jest kilka firm, które są wiarygodne, znane na rynku. Można się z nimi skontaktować, płacić pieniądze, dostaniemy złoto. Co jest, czy na rynku luksusowym jest również, jest coś też takiego, może oprócz samochodów, w co tak łatwo wejść, w co tak łatwo zainwestować, nie znając się wcześniej na tym?
Znowu może krok wstecz. Jeśli chodzi o złoto, to tak, możemy kupić złoto fizyczne i ono jest bardzo płynne, no ale to zakładając, jeżeli inwestujemy sporo, to też musimy się potem zastanowić, jak to złoto przechowywać. Czy szukamy sejfów bankowych, czy szukamy sejfów w piwnicy w domu, czy jeszcze jakichś innych rozwiązań. Więc mamy jakieś koszty przechowywania tego złota. Możemy też zainwestować w złoto w postaci różnego rodzaju funduszy typu ETF, które nie dają tej wyższości, że te sztabki złota możemy schować do kieszeni, aczkolwiek myślę, że koszty obsługi są dużo niższe i płynność też jest nieco lepsza. Ja myślę, że część tego portfela alternatywnego powinno nam służyć temu, żeby nie tylko liczyć na zwrot, ale też żeby zaspokajać nasze potrzeby luksusu właśnie, czyli obrazy. Pokazujemy, historycznie widać, że w perspektywie 10-20 lat te obrazy potrafią rosnąć o wiele lepiej niż inflacja, o wiele lepiej niż najlepsze indeksy giełdowe. Natomiast musimy pamiętać, żeby wiedzieć, co kupić. I tutaj w tych wszystkich inwestycjach alternatywnych wiedza, doświadczenie ma kolosalne znaczenie. Bo tak jak akcje możemy kupić indeks szerokiego rynku i średnio będziemy podążać za tym, co się dzieje na globalnych rynkach, to kupując chociażby obrazy, czy torebki, czy zegarki, no warto szukać tych aktywów, tego rodzaju aktywów, które są siłą rzeczy ograniczone, czyli limitowane serie zegarków, czy obrazy artystów, którzy już nie żyją, więc podaż jest ograniczona. Tych artystów, którzy byli wystawiani, którzy są popularni i których, patrząc historycznie, ceny rosły. Natomiast przy sztuce, jeżeli o tym rozmawiamy, pamiętajmy, że koszty transakcyjne przy sztuce są bardzo wysokie, bo jeżeli spojrzymy sobie na koszty aukcyjne, to są rzędu 20-20 kilku procent. Więc to jest ogólnie pewno dobry pomysł na inwestycje, ale nie jak chcemy w przeciągu roku, 2 czy 3 lat na tym zbić majątek. Jeżeli chcemy kupić dobre prace, powiesić na ścianie i po 20 latach zastanowić się, co z nimi zrobić i wtedy będziemy zaskoczeni pozytywnie, że one są 20 razy droższe niż my żeśmy zapłacili, to jest raczej ten sposób inwestowania, a nie sprawdzania co kwartał, czy dany obraz, który mamy na ścianie, jest więcej wart niż mniej, jak go kupiliśmy.
Uśmiecham się, bo kupiłam kiedyś obraz na rynku młodej sztuki i raz na jakiś czas przypominam sobie, że warto by było sprawdzić, czy ta artystka jeszcze sobie w ogóle radzi na rynku, ale <laughs> nie mam do tego głowy. Natomiast wspomniał pan, że Warto zwracać uwagę na malarzy, którzy już nie żyją, więc trudno byłoby się z nimi skontaktować i tutaj rzeczywiście aukcja jest pewnie jedną z niewielu opcji, ale z takimi żyjącymi, uznanymi malarzami można po prostu chyba kupić to u nich w pracowni poza kosztami aukcji.
Można kupić w pracowni. Oczywiście są... Pamiętajmy, że dla każdego jest jakieś miejsce w tym łańcuchu wartości. Galerie wystawiają artystów, też w jakiś sposób ich promują. Oczywiście możemy oglądać w galerii, potem próbować się kontaktować z malarzami. To są różne, różne sytuacje. Czasami malarze pracują dla wyłączność dla galerii, więc nie jest tak łatwo. Myślę, że najważniejsze jest zdecydowanie się na takich artystów, którzy nam się podobają, których prace do nas przemawiają, jesteśmy w stanie je zrozumieć. Ja osobiście nie jestem wielkim fanem inwestowania tylko dlatego w obrazy, bo one się dobrze sprzedają, ale miałbym obawy, żeby je powiesić u siebie na ścianie.
No to eliminuje sporo sztuki wtedy.
Na pewno.
Jest to jakiś wybór. Czyli na koniec podsumowując to pytanie, czy luksus według pana jest tą dobrą alternatywą dla złota? Jeśli ktoś szuka jakiejś inwestycji, którą nie chce się zajmować, po prostu chciałby, żeby to było równie łatwe albo prawie tak łatwe jak przelew na konto, na kupno ETF-ów. Czy tutaj warto się tym zająć, czy jednak...
Myślę, że warto to rozważyć, natomiast musimy mieć świadomość, że może dać nam to ponadprzeciętne zwroty, o wiele większe niż złoto. Teraz mamy hossę na złocie, ale przez lata ona ledwo walczyła z inflacją, więc złoto ledwo walczyło z inflacją, więc musimy mieć świadomość, że 30% wzrosty na złocie nie będą co roku. Natomiast musimy mieć świadomość, że alternatywne inwestycje typu dobra luksusowe to są inwestycje na lata. Myślę, jeżeli mamy nadwyżkę, mamy perspektywę 10-15 lat, to warto poczytać, postudiować, pospotykać się z ekspertami i podjąć takie decyzje.
A z pana punktu widzenia, który sektor jest najprostszy, ma najniższą barierę wejścia, jak się to ładnie mówi?
Wydaje mi się, że wciąż zegarki luksusowe, szczególnie w jakichś tam seriach limitowanych, byłyby takim miejscem, gdzie mając kilkadziesiąt tysięcy złotych można dokonać tej inwestycji i liczyć na dobre zwroty.
Mhm.
Też mając z tyłu głowy tą historię, że Rolexy mocno rosły na fali pandemii i wojny, a potem nastąpiła korekta, więc jeżeli patrzymy długoterminowo, to raczej zarobimy, natomiast jeżeli będziemy potrzebować szybko gotówki i będziemy musieli sprzedawać w gorszych momentach, to możemy stracić.
Rozumiem. I tą optymistyczną, ale umiarkowanie optymistyczną konkluzją kończymy dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem był pan Tomasz Wiśniewski, partner w dziale Deal Advisory, szef zespołu wycen w KPMG w Polsce i w Europie Środkowo-Wschodniej, a rozmawialiśmy o inwestycjach w luksus. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.